Wymowne pozdrowienie. Gdy ludzie przy tobie mówią o sobie, słuchaj uważnie, bo może mają ci coś ważnego do powiedzenia. Jesteśmy na początku wędrówki przez pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza. Wędrujemy nie sami. Jest z nami Jezus Chrystus. Tak już jest, że przy lekturze Pisma Świętego możemy cieszyć się Jego obecnością. Wykorzystajmy to. Jezu, dzięki Ci, że jesteś tutaj z nami. Prowadź nas w naszych rozważaniach nie w historię, lecz w głąb naszych serc. I nie po to, byśmy wiedzieli więcej, ale po to, byśmy pełniej żyli. Apostoł w moim mniej więcej wieku pisze do młodego człowieka, trzydziestoletniego, być może w twoim wieku. Pisze z Rzymu lub Filipi do Efezu, gdzie pozostawił Tymoteusza z prośbą o wykonanie trudnego zadania. Apostoł rozpoczyna od pozdrowienia, w którym mówi wiele o sobie. Ale są to wymowne pozdrowienia. Mają coś do powiedzenia również tobie i mnie. Posłuchajmy. A czytam w przekładzie dosłownym, cokolwiek chropowatym. Paweł, apostoł Chrystusa Jezusa z rozkazu Boga, naszego Zbawcy, i Chrystusa Jezusa, naszej nadziei, do Tymoteusza, prawowitego dziecka w wierze. Łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, naszego Pana. Przy trudnych zadaniach, w nieprzyjaznym środowisku i na dodatek tam, gdzie chodzi o ludzi, ich ambicje i interesy, bywa niełatwo. Można stracić motywację, poczucie sensu, cierpliwość. Apostoł był w niejednej takiej sytuacji, Tymoteusz o tym wiedział. Był towarzyszem podróży Pawła. W swoim pozdrowieniu Paweł pośrednio wyjawia nam sekret swojej klasy i siły.
Jest on apostołem, posłańcem. Działa nie we własnym imieniu i nie z byle czyjego polecenia. Jest posłańcem Mesjasza, Bożego Pomazańca, Jezusa, a umocowanie do swoich zadań otrzymał z najwyższej instancji władzy, od samego Boga, prawdziwego Zbawcy. Apostoł wyjawia dalej, że swoich nadziei nie łączy z powodzeniem w ziemskich interesach, nie opiera swych nadziei na popularności wśród ludzi. Jego nadzieją jest Jezus Chrystus, do którego należy wieczność i który do tej wieczności zaprasza ciebie i mnie. Apostoł nazywa Tymoteusza prawowitym dzieckiem lub synem w wierze. Ciekawe, że wybrał to słowo. Wiara. W pismach Nowego Przymierza słowo to jest niczym czubek góry lodowej. Skrywa bogactwo znaczenia. Między innymi określa sferę, która uruchamia mechanizmy świata ducha, która z cudów czyni zdarzenia, która z obietnic czyni fakty, w której człowiek może zadziwić nawet Boga. Kto żyje w wierze, nie zna porażek, bo umie element zwycięstwa znaleźć w każdej klęsce. I w końcu w swym pozdrowieniu apostoł wskazuje na źródło naszej siły. Łaska, miłosierdzie, pokój. To jest właśnie to źródło. Łaska. W niej gubi się historia naszych błędów, naszego uzależnienia od własnych możliwości. Miłosierdzie. Dzięki niemu mogę rozpocząć nowe dziś od czystej strony. I pokój, bo wierzącemu nic nie może zaszkodzić. Łaska, miłosierdzie i pokój, te trzy, nie są do nabycia w żadnym sklepie, ani do wypracowania u żadnego psychologa. Jak pisze apostoł, pochodzą one od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, naszego Pana. Te sekrety Pawłowej klasy i siły nie są czymś zarezerwowanym dla paru szczęśliwców, przynajmniej nie według Pawła. Do skorzystania z nich zaprasza on Tymoteusza, a ja ciebie.
Jeśli zmagasz się z trudnymi zadaniami, we wrogim otoczeniu, w burzy ludzkich interesów, bez poczucia sensu, we własnym imieniu lub może z byle czyjego polecenia, to może warto pomyśleć o zmianie pracodawcy. Jeśli rozpadły się twoje nadzieje i nastała rozpacz, to może nie lokowałeś swoich nadziei tam, gdzie doradza uczynić to Paweł, w Chrystusie Jezusie. Jeśli zawiodły cię prawa materialnego świata, to może warto pomyśleć o wierze. Przestać sięgać po tabletki na uspokojenie. Źródłem łaski, miłosierdzia i pokoju jest Bóg, Jezus Chrystus. Zasiądź z Nim do rozmowy jak najszybciej. I zapraszam Cię na kolejny etap naszej wędrówki.